Dzień dobry. Dziś będzie po polsku, bo mówię to, bo większość filmików jest po hiszpańsku, ponieważ uczę hiszpańskiego i uczę polskiego w Hiszpanii od prawie 12 lat. Niedawno wydałam książkę. Jest to gramatyka polskiego napisana po hiszpańsku z myślą o wszystkich osobach hiszpańskojęzycznych, tak więc Hiszpanach i mieszkańcach Ameryki Południowej. I dzisiaj chciałabym się podzielić jednym z takich moich osobistych odkryć czy wynalazków, jeśli chodzi o dydaktykę polskiego jako obcego. I chodzi tutaj o koniugację, odmianę czasownika. Z tego, co widzę w najnowszych podręcznikach, ciągle jednak pojawiają się trzy koniugacje, nazywane jako te am, asz, em, esz, e, isz, isz, e, esz. Ja rzeczywiście też tak zaczęłam, ale potem zaczęło mnie to męczyć i do końca mnie nie przekonywała ta kreseczka, to szy, cały czas powtarzające się szy, jeszcze ten ukośnik, gdzie jest albo i, albo y. I po jakimś czasie metodą prób i błędów doszłam do takiego własnego podziału na te koniugacje, które chyba bardziej przekonuje Hiszpanów niż te nasze trzy koniugacje, które tam mają różne opcje. Jeśli ktoś już wpadł na ten pomysł i gdzieś to opatentował, to proszę niech się odezwie, wtedy przybijemy sobie wirtualną piątkę. Jakby podamy sobie rękę, że my pomyśleliśmy o tym samym, czy pomyślałyśmy o tym samym, bo rzeczywiście większość z nas to chyba jednak, lektorki to jednak dziewczyny, więc jeśli będę używała tutaj rodzaju żeńskiego, to dlatego. I wyrzuciłam tą drugą osobę. Wyrzuciłam to szy, bo to szy się powtarza. Akurat to szy jest jednym elementem, jednym z niewielu, które w polskim możemy powiedzieć, że występuje zawsze. To znaczy zawsze druga osoba czasu teraźniejszego kończy się na szy. Możemy tam dyskutować i wstawić jako przykład powinieneś, ale to jest inna bajka. Chyba zgodzicie się ze mną, że tu jest zupełnie inny rodzaj czasownika. Ale te wszystkie czasowniki, które mają swój bezokolicznik, w drugiej osobie kończą się na szy, więc to szy nam tutaj nic nie wnosi i szy jest po prostu dodatkiem do trzeciej osoby.
Także ja zaczęłam przekonywać moich studentów, żeby kiedy poznają nowy czasownik, zwrócili uwagę na bezokolicznik. Bezokolicznik jakby jest, obowiązuje w każdym języku i nawet ucząc się angielskiego uczymy się bezokolicznika. A potem niech zwrócą uwagę na pierwszą osobę liczby pojedynczej i na trzecią osobę liczby pojedynczej, bo to będzie dla nich klucz do reszty. Mówię im zawsze, że pierwsza osoba liczby pojedynczej może kończyć się na M albo na E. I to też jest jakby niezbity fakt, nie ma innej opcji. I dzięki temu M lub E mamy podpowiedź, jak powinna kończyć się trzecia osoba liczby mnogiej, czyli jak ja lubię mówić, ostatnia osoba, to co mamy na końcu. Bo M zamienia się w ją w większości przypadków. Dobrze, mamy takie dwa podstawowe jedzą, wiedzą, które ja im podaję jako wyjątki, a e zawsze zamienia się w ą. Można powiedzieć, że zostaje ogonek, a zmienia się litera. Także ta pierwsza i ostatnia osoba idą za rękę, tak możemy powiedzieć. A trzecia osoba to też daje im taką, podaję im to jako taką sztuczkę, powtarza się tak naprawdę i w drugiej osobie, i w pierwszej, i w drugiej osobie liczby mnogiej. Do tej trzeciej osoby liczby pojedynczej tak naprawdę dopisujemy tylko końcówki. Weźmy ten przykład, jakiś taki ładny przykład. Niech będzie to kochać. Kocham, M zamienia się na ją, kochają, a reszta się powtarza. To jest tak jak na egzaminie. Piszemy to, co wiemy, a resztę spisujemy w ostatniej chwili. Kocha, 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 kocha. Do pierwszego kocha dodajemy szy, mamy wtedy drugą osobę. Kochasz. Kocha, trzecia osoba zostaje bez zmian. Kocha my, zawsze dodajemy my. My, zawsze my. I wy kochacie, zawsze dodajemy cie. To szy, my i cie jest niezmienne. Skorzystajmy z tego, że w polskim mamy akurat takie trzy końcówki super stałe. Hiszpanów to myślę, że przekonuje również dlatego, że u nich druga osoba liczby pojedynczej, czyli ty, kończy się zwykle na s. Zwykle, ja bym powiedziała, że zawsze w tym zwykłym czasie teraźniejszym. Tu amas, tak, ty kochasz, tu entiendes, ty rozumiesz, tak przesadzam trochę z tym s, <laughs> to celowo. Ty pijesz, tu bebes, tu ves, ty oglądasz. Wtedy u nich jest s, u nas jest szy. Więc jeśli ktoś miałby ochotę spróbować tej innej metody i zobaczyć, jak ona będzie działać, to oczywiście ja już powiedziałam. A poza tym jest ona jakby wizualnie przedstawiona W tej książce, tak, mam nadzieję, że dobrze widać. Tutaj widać te końcówki, te, które się zmieniają i te, które mają warianty. A tutaj widać jakby kombinację tych czterech, dobrze, myślę, że tak, tych czterech koniugacji, gdzie M w trzeciej osobie po prostu znika, a E w trzeciej osobie ma trzy, jakby są trzy możliwości. To E może mieć kombinację z E, z I krótkim albo z Y. Także to na podstawie tego proponuję studentom, żeby pomyśleli o naszych koniugacjach w języku polskim jako o czterech koniugacjach, które możemy po prostu nazwać zresztą jako kombinację liter. Więc ta pierwsza to była M, ona jest tak naprawdę, ja bym powiedziała, że najprostsza. Druga to kombinacja pierwsza i trzecia osoba, tu jest zawsze pierwsza i trzecia osoba, E z E, E z I i E z Y. W książce są tutaj podane przykłady w tabelkach różnych czasowników według tych koniugacji. I myślę, że to może ułatwić pracę. Książka nazywa się Gramatyka Polaka i o tyle jest z nią problem, jeśli chodzi o odbiorców w Polsce, że przesyłka kosztuje tyle, co sama książka, także ja rozumiem, że nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę uzbroić się w cierpliwość i poczekać na e-booka, bo mam nadzieję, że niedługo wyjdzie. A druga możliwość to jest po prostu kontakt z kimś w Hiszpanii albo kupienie jej przez internet na hiszpański adres. I to jest to, o czym chciałam się dzisiaj podzielić. Myślę, że w trakcie nie powiedziałam ani razu, jak się nazywam, więc mam na imię Ilona. Nazywam się Ilona Narębska, gdyby ktoś chciał, nie wiem, poszukać i tytułu według autora. I wszystkich, którzy są w ogóle zainteresowani dydaktyką, czy kogoś uczą, też zapraszam na mojego bloga po hiszpańsku hablarpolaco.blogspot.com i na Instagrama Polski dla Oka. To jest Instagram pisany z myślą o Hiszpanach, ale są krótkie teksty po polsku dla wszystkich obcokrajowców i staram się pisać tak, żeby i Polacy też tam wyczytali i znaleźli coś ciekawego. Ostatnie zdjęcia dotyczą robienia zakupów w Polsce i wrażeń Hiszpanów. Więc dziękuję bardzo i do usłyszenia. Może będzie więcej więcej filmików po polsku, jeśli będę widziała jakiś odzew.